Cześć, tu Lucy. Zanim przejdziemy do dzisiejszej historii, pragnę zachęcić Cię do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco i łapki w górę dla zasięgu. Zapraszam też na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. A teraz zapraszam na słuchowisko. Carlo Collodi, Pinokio. Rozdział drugi. Majster Wisienka daje kawałek drewna w prezencie swojemu przyjacielowi Geppettowi, który chce z niego zrobić cudownego pajacyka potrafiącego tańczyć, fechtować i robić salta. W tym momencie ktoś zapukał do drzwi. Proszę, powiedział stolarz, który nie miał siły wstać na nogi. Do warsztatu wszedł żwawy staruszek, który nazywał się Geppetto, ale dzieci z sąsiedztwa, kiedy chciały go rozdrażnić, przezywały go mamałygą z powodu żółtej peruki przypominającej papkę z mąki kukurydzianej. Geppetto był bardzo porywczy. Lepiej go było nie przezywać. Od razu wpadał w szał i nie sposób go było skłonić, by ochłonął. Dzień dobry, panie Antonio, powiedział Geppetto. Co pan robi na podłodze? Uczę mrówki tabliczki mnożenia. Życzę sukcesów. Co pana do mnie sprowadza, drogi panie Geppetto? Własne nogi. Wie pan, panie Antonio, przyszedłem prosić o pewną przysługę. Do usług, odparł stolarz, dźwigając się na kolana. Dziś rano przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Posłuchajmy. Pomyślałem, żeby zrobić sobie pajacyka z drewna, ale takiego cudownego, potrafiącego tańczyć, fechtować i robić salta. Chcę z tym pajacykiem jeździć po świecie, żeby zarobić na kromkę chleba i kieliszek wina. Co pan o tym myśli? Brawo, mama łyga! Wykrzyknął głosik, który dobiegał nie wiadomo skąd. Słysząc to przezwisko, Geppetto zrobił się ze złości czerwony jak papryka i z wściekłością zwrócił się do stolarza. Dlaczego mnie pan obraża? Kto pana obraża? Nazwał mnie pan mamałygą. To nie ja. Zaraz się okaże, że sam się tak nazwałem. Wiem, że to pan. Nie! Tak! Nie! Tak! I coraz bardziej rozemocjonowani przeszli od słów do czynów i wzięli się za łby, drapiąc się nawzajem, gryząc i ściskając. Po zakończonej walce majster Antoni zorientował się, że ma na rękach żółtą perukę Geppetta, a Geppetto, że trzyma w zębach szpakowatą perukę stolarza. Oddaj moją perukę! Wydarł się majster Antonio. A ty oddaj moją i się pogódźmy! Dwaj staruszkowie, oddawszy sobie nawzajem swoje peruki, uścisnęli sobie dłonie i przysięgli do końca życia pozostać dobrymi przyjaciółmi. No dobrze, drogi panie Geppetto, zagadnął stolarz na znak zawartego pokoju. Jakiej to przysługi pan ode mnie oczekuje? Proszę o kawałek drewna, żeby zmajstrować sobie pajacyka. Da mi go pan? Majster Antonio cały w skowronkach od razu poszedł wziąć z blatu ten kawałek drewna, przez który najadł się tyle strachu. Ale kiedy chciał Podać go przyjacielowi, drewno szarpnęło się, gwałtownie wyrwało mu się z rąk i zaczęło mocno bić biednego Geppetta po wychudłych łydkach. Ach, to tak uprzejmie, panie Antonio, daje mi pan prezent? Prawie zostałem kuternogą. Zapewniam, że to nie ja. W takim razie pewnie ja. Wszystko przez to drewno. Wiem, że drewno, ale to pan rzucił mi nim w nogi. Wcale nie rzuciłem. Kłamca! Panie Geppetto, proszę mnie nie obrażać, inaczej nazwę pana mamałygą. Osioł! Mamałyga! Brani łeb! Mamałyga! Przebrzydły małpiszon! Mamałyga! Gdy Geppetto usłyszał, że trzeci raz nazwano go mamałygą, oczy rozbłysły mu wściekłością i rzucił się na stolarza, po czym zaczął się obustronny grad ciosów. Po zakończeniu bitwy majster Antonio miał o dwa zadrapania na nosie więcej, jego przeciwnik zaś o dwa guziki kamizelki mniej. Wyrównawszy w ten sposób rachunki, uścisnęli sobie dłonie i przysięgli do końca życia pozostać dobrymi przyjaciółmi. Następnie Geppetto wziął swój niezwykły kawałek drewna, podziękował majstrowi Antoniowi i pokuśtykał do domu.